Cześć! Chyba w końcu ten film powstanie. On miał już być dawno, dawno, dawno temu na kanale i jest mi potwornie wstyd, bo obiecałam Wam ten film już kilka miesięcy temu. Miałam taki projekt jak Klub Książki, ale no widzicie, <clears throat> taką jestem zajebistą booktuberką, że i w końcu się zebrałam i powiem Wam, co mi nie pasowało w Anihilacji. Od razu disclaimer, ja tej książce dam 4 gwiazdki, podobała mi się, ale mam zgrzyt z tym, jak inni ludzie mówią o tej książce. Czy naprawdę uważamy, że jest to książka feministyczna? Tylko dlatego, bo głównymi bohaterkami są kobiety, kobiety, które są wykształcone? That's it. I to nam wystarczy, żeby mówić o jakiejś książce, że jest ona feministyczna? I już widzę, że się przestałam trzymać, bo napisałam sobie skrypt. Pierwszy raz napisałam sobie skrypt do filmu i już czuję, że od niego bardzo odchodzę. A nie chciałabym, bo wydaje mi się, że dosyć dobrze to przemyślałam, dlatego wróćmy do tematu. Anihilacja, pierwszy tom trylogii, powiem to źle, Southern Reach. W ogóle powinniśmy zacząć od tego, że VanderMeer razem z Chiną Miéville to jest dwoje autorów, których ze sobą się zestawia, ponieważ uważa się ich za prekursorami New Weird. I jakby długo by mówić, czym jest New Weird, bo sami nie językoznawcy, literaturoznawcy kłócą się, no jakby ramy tego gatunku nie są stricte określone. A żeby tak powiedzieć w jednym zdaniu, co to jest, to jak czytacie książkę i nie wiecie, co się dzieje, a to było celem autora, to moje gratulacje, macie do czynienia z New Weird. Dobrym przykładem jest właśnie Anihilacja, albo jedna z moich ukochanych książek, czyli Ambasadoria. O czym jest Anihilacja? Nasza główna bohaterka, która jest biolożką i <laughs> do tego też będę się czepiała, nasza główna bohaterka idzie do strefy X. Jest jedną z członkiń zespołu, które mają zbadać, co się tam dzieje. Wiemy, że jest jakaś strefa, do której ludzie nie mają dostępu, my nie wiemy, co tam się dzieje, wiemy tylko, że dzieją się tam bardzo dziwne rzeczy. No i ona ze swoimi, no nie koleżankami, ale z członkiniami jej zespołu idą tam sprawdzić, co się dzieje. I każda z tych kobiet jest wybrana ze względu na swoją pracę, ze swoje umiejętności. Nasza główna bohaterka jest biolożką. To jest jej jakby superpower. Mamy też psycholożkę, mamy językoznawczynię. W sensie każda z tych kobiet jest kimś, w sensie takim, że ma jakiś Dorobek naukowy, jest jakąś, no, ma jakiś zawód, konkretny zawód, który wykonuje. Ale to niektórym ludziom wystarczy, żeby mówić, że ta książka jest feministyczna. Ja mam przeciwne zdanie. Ja uważam, że ta książka jest antyfeministyczna. Dlaczego? Ponieważ nasza główna bohaterka idzie w tą strefę z kobietami. Silnymi kobietami, które są wykształcone, które mają coś do powiedzenia i oczywiście to jest symbolika, bo jeszcze jedna sprawa. Ta książka jest naszpikowana symboliką, bo to, że ona wchodzi do tej strefy i próbuje zbadać ją, próbuje odgadnąć, co się dzieje, to to jest alegoria tego, że ona robi podróż w głąb siebie i próbuje tak naprawdę dowiedzieć się, kim ona jest. Tutaj niestety pojawia się taki męski punkt widzenia. No oczywiście, co robi banda kobiet razem? No oczywiście, że musiały się pożreć. One mają tak silne charaktery, że ciężko im jest współpracować. Oczywiście już tutaj się tworzą jakieś, wiecie, takie gierki, takie no jakby niedomówienia. No po prostu się baby pożarły. To, co jeszcze jest dla mnie takie antyfeministyczne, takie anty-girl power, to to, że laska tam idzie tak naprawdę z misją, ponieważ jej mąż był częścią poprzedniej grupy badawczej i on wrócił, bądź też nie wrócił, w sensie wrócił odmieniony. I to jest zabieg, to jest taki motyw, który ja bardzo lubię. I że wiecie, że ktoś wraca skądś i on nie jest sobą, w sensie rodzina twierdzi, że to nie jest on, ale wygląda jak on, zachowuje się jak on, ale na przykład nie ma wspomnień swoich z dzieciństwa, na przykład, no nie? Więc ona widzi, że to nie jest jej mąż, ale wygląda jak jej mąż i wszyscy mówią, że to jest jej mąż, ale ona wie, czuje, że on jest inny, trochę taki jakby pusty, jakby wróciła jakaś skorupa, a nie faktycznie człowiek, którego kiedyś kochała. Mamy motyw problemów małżeńskich, jakby nieważne. W każdym bądź razie ona idzie właśnie do tej strefy, żeby tak naprawdę odkryć, żeby się dowiedzieć, co się stało z jej mężem. Mamy laskę, która właśnie robi tą podróż w głąb siebie, bo tutaj poznajemy jej dzieciństwo, to jak zainteresowała się biologią, dlaczego się zainteresowała biologią, jak to się stało, że została tą biolożką. I w głębi tego jej jestestwa jest po prostu chłop. Trochę miałam takie wrażenie, że w centrum tej jej osobowości jest ta relacja z mężem. Nie mówię, że to źle, w takim sensie, że autor źle to nakreślił, bo sama konstrukcja książki jest bardzo dobra, ale nie zgadzam się z tym, że nazywamy to, wiecie, powieścią feministyczną, bo co, bo ona jest biolożką? I jeszcze a propos tej powieści, wydaje mi się, że warto jest poruszyć język, bo językowo jest Książka jest świetnie napisana. Znaczy, nie wiem, jak jest napisana, bo nie czytałam oryginału, ale no, czytając ją po polsku miałam... Językowo jest bardzo dobrze, to próbuję powiedzieć, więc bardzo dobra praca tłumaczki, ale tutaj już będę się czepiała pisarstwa, nie tłumaczenia, bo może się czepiam, może, ale właśnie przez to, że miałam gdzieś w głowie to, że no jest to taka feministyczna girl power książka, to bardzo mi się nie podobało, że autor próbuje nas przekonać, że ona faktycznie jest tą biolożką. Podam Wam przykład. Jak to Francuzi mówią, expression figée, czyli jakby takie utarte powiedzenie, jakby to się nazywa po polsku chyba skostnienie, w sensie, że próbuję powiedzieć, że mamy taki wyraz z lotu ptaka, nie? Że obserwować coś z lotu ptaka albo widzieć coś z lotu ptaka. I to jest to utarte powiedzenie, skostniałe, w sensie ono tak wygląda, po prostu koniec. Natomiast nasza biolożka nie może po prostu pomyśleć albo powiedzieć, że widzieć coś z lotu ptaka, tylko to musi być konkretny gatunek ptaka, jakaś tam, nie wiem, na przykład, nie wiem, zielononóżka prawdziwa. Wymyślam teraz, no nie? Ale mam to zaznaczone i mogłabym to znaleźć, ale wiecie, co próbuję powiedzieć, nie? Jakby ja wierzę autorowi, kiedy on pisze, że ona jest biolożką i wcześniej mamy to, że naprawdę ona ten świat postrzega no, przez pryzmat tej swojej dziedziny nauki, którą się zajmuje, ale bez przesady. Jakby biolodzy, myślę, że biolodzy też używają takiego sformułowania widzieć coś z lotu ptaka. Nie muszą dodawać gatunku ptaka, nie? Jakby <laughs> dla nich też ptaki mogą być po prostu ptakami. No i pytanie, czy... No i tutaj też dochodzimy do tej kwestii, że ta książka ma taki wydźwięk ekologiczny, no nie, że bo ta strefa X jest trochę taką strefą nieprzyjazną człowiekowi, że ta natura się buntuje, no, zabija tych ludzi albo odmienia tych ludzi. W sensie, no jest po prostu niefajnie. Dużo ludzi widzi w tym alegorię do zmian klimatycznych i rozumiem jakby ten punkt widzenia w takim sensie, że no jest tutaj, tak jak już wcześniej powiedziałam, jest tutaj mnóstwo symboliki. Mamy na przykład latarnię morską i jakąś wieżę, no ale nasze bohaterki nie idą do góry, tylko schodzą, w sensie idą w głąb ziemi, żeby odkryć prawdę. Jakby jest tutaj mnóstwo takich zabiegów, gdzie czytelnik może się pobawić, usiąść i spróbować odczytać znaczenie. Rozumiem, że ludzie widzą tutaj symbolikę zmian klimatycznych, zmian takich, no, że ludzie po prostu niszczą naturę, niszczą ten świat, na którym żyjemy. Trochę to odczytanie nam się sypie, kiedy sięgniemy po tom drugi. Ludzie bardzo by chcieli zobaczyć w tej książce feminizm i ekologię, ale Wydaje mi się to za proste. To jest jedna z tych książek, gdzie odpowiedź każdy z nas, jako czytelnik, będzie mieć inną. Dla mnie jest to szalenie ciekawa podróż bohaterki właśnie w głąb siebie, odkrycie siebie. Oczywiście nie traktujcie tego filmu jako krytyki literackiej, to jest po prostu moja opinia. Jeśli uważacie, że ta książka jest feministyczna i jest taka, wiecie, girl power, to proszę napiszcie mi wasze argumenty, bo może ja czegoś nie widziałam, może coś ominęłam, jestem tylko człowiekiem i popełniam błędy, okej? Mam nadzieję, że widzimy się niebawem i do następnego. Cześć! Idzie do tej... Czekajcie, bo kot mi siedzi na komputerze. Rabarbar! O czym to ja mówiłam?